Cześć, witajcie! Dziś opowiem wam poruszającą historię pomocy domowej, która została zatrudniona przez bogatego biznesmena. To, co zrobiła z jego synem, doprowadziło wszystkich do łez. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie i skąd jesteście. I nie zapomnijcie zostawić lajka oraz zasubskrybować kanał. Poranek był szary, ciężki od mgły i chłodu, jakby samo niebo nad Krakowem nie chciało jeszcze otworzyć oczu. Ulice dzielnicy Zwierzyniec paczniały wilgocią starego brukowanego kamienia, a powietrze było tak zimne, że wnikało w kości, przypominając o dawnych zimach, które nigdy nie przestały boleć. Zofia Malec, kobieta w grubym, spranym płaszczu z wełny, z chustką ciasno zawiązaną pod brodą, trzymała w dłoni małą, zużytą torbę. Jej dłonie były czerwone od chłodu, z pęknięciami wokół paznokci, świadectwo lat pracy, bez ochrony, bez odpoczynku. Brama willi Zalewskich skrzypiała, jakby od dawna nie była otwierana dla nikogo nowego. Dwór wznosił się wysoko nad ogrodem, z fasadą z ciemnego kamienia, oknami niczym martwe oczy i balkonem z kutego żelaza, gdzie niegdyś ktoś może stał, może śmiał się. Dziś był tylko wiatr. Zofia weszła na podjazd, jej kroki były ciche, niemal nieśmiałe. Nie była tu z wyboru, lecz z potrzeby. Od śmierci męża minęło 11 lat, a jej dzieci, jedno martwe, drugie wyjechało do Niemiec i nie wróciło. Została sama z emeryturą, która nie wystarczała nawet na lekarstwa. Dlatego zgodziła się przyjąć tę pracę, chociaż coś w spojrzeniu sąsiadki, która ją poleciła, mówiło: zastanów się dobrze. W holu przywitała ją pani Krystyna, zarządzająca domem. Wysoka, koścista kobieta o ustach zaciśniętych tak mocno, że wyglądały jak cienka kreska narysowana ołówkiem. Nie podała ręki. Obejrzała Zofię od stóp do głów, jakby oceniała starą sukienkę na bazarze. Pokój masz na górze, obok pralni. Praca od 6:00. Chłopiec nie mówi, nie dotykać. Pan nie lubi hałasu. Nie pytaj, nie komentuj. Po prostu rób swoje. Jej ton był zimny, bez cienia uprzejmości. Zofia skinęła głową. Nie była nowa w upokorzeniach. Widziała je w oczach ludzi, którzy mieli za dużo, by rozumieć, co to znaczy mieć za mało. Pierwsze dni mijały w ciszy. Dom był ogromny, ale pusta cisza zdawała się rozciągać między ścianami niczym pajęczyny. Aleksander Zalewski, właściciel, wdowiec, magnat przemysłowy, niemal nie wychodził ze swojego gabinetu. Widziano go jedynie wieczorami, przemykającego korytarzem, z dokumentami w ręku i spojrzeniem wbitym w ziemię.
Chłopiec, Janek, miał zaledwie 7 lat, ale w jego oczach była głębia, która przerażała. Siedział samotnie w ogrodowym pokoju, wpatrując się przez szybę na uschnięte róże. Gdy Zofia spróbowała się do niego odezwać, odwrócił wzrok. Gdy podała mu kakao, nie spojrzał. Gdy zostawiła mu książeczkę o zwierzętach, rano znalazła ją z zamalowanymi stronami. Krystyna tylko westchnęła. Mówiłam. Nie lubi nikogo. Tyle kobiet próbowało. Jedna nawet płakała. Nic z tego. Zofia nie odpowiedziała. Tego wieczoru w swoim małym pokoju usiadła na łóżku i wyciągnęła z torby stary, poszarpany szalik. Należał do jej syna, Michała. Tego, który zginął pod pociągiem, wracając z pracy. Miała go przy sobie zawsze, choć pachniał już tylko kurzem i wspomnieniem. Następnego dnia, czyszcząc bibliotekę, znalazła zeszyt z rysunkami. Janek, jak się okazało, rysował potwory. Ich ciała były szare, z otwartymi ustami, pełnymi krzyku. Wszystkie miały czarne oczy. Zofia zamknęła zeszyt z drżeniem. Tamtej nocy usłyszała cichy płacz. Długo szukała źródła, aż trafiła do pokoju, gdzie Janek leżał skulony pod fotelem. Nie wołała go. Nie zbliżyła się. Po prostu usiadła na podłodze, kilka metrów dalej, i zaczęła mówić. Dawno temu żył chłopiec, który nie potrafił mówić. Nie dlatego, że nie umiał, ale dlatego, że kiedyś bardzo się bał. Tak bardzo, że wszystkie słowa schowały się w jego sercu. Nie patrzył na nią, ale przestał płakać. A gdy wyszła, zostawiła coś małego na stole, malutką gwiazdę zrobioną z drutu i kawałka wstążki. Była to pierwsza gwiazda, jaką nauczyła się robić dla swojego Michała, kiedy był mały. Nazajutrz gwiazdy już nie było. Ale na jej łóżku leżała kartka. Bez słów. Tylko rysunek, kobieta trzymająca za rękę małego chłopca. Zofia uśmiechnęła się po raz pierwszy od wielu lat. I w sercu usłyszała głos, którego nie słyszała od dawna: nie jesteś już sama. Ale w tej ciszy czaiło się coś jeszcze. Coś niewypowiedzianego. Bo chociaż Janek zaczął otwierać serce, inni w domu zaczęli patrzeć na Zofię z coraz większą niechęcią. Szczególnie Krystyna. Jej spojrzenie stawało się twarde, ostre, jakby coś przeczuwała. Zofia jeszcze nie wiedziała, że jej obecność zmienia więcej niż tylko serce dziecka. Zmienia układ sił w domu, w którym przez lata obowiązywały jedynie zimne zasady i jeszcze zimniejsze serca. I wkrótce, za oknami tego ponurego domu, miała rozbrzmieć burza.
Listopad spadł na Kraków z ciężarem, który przygniatał dachy i serca. Deszcz nie przestawał padać cienki, nieustanny, jakby niebo płakało za wszystkich, którzy nie potrafili już uronić łzy. W ogrodzie willi Zalewskich róże dawno zwiędły, a gałęzie nagich drzew rysowały na oknach wzory przypominające pęknięcia na szkle. W tych dniach dom stawał się coraz bardziej niemy, ale coś w tej ciszy zaczęło się zmieniać. Zofia zauważyła to po sposobie, w jaki Janek na nią patrzył. Już nie odwracał głowy, nie uciekał wzrokiem. Siedząc samotnie przy stole w oranżerii, patrzył na nią tak, jakby czekał, nie wiedząc, na co dokładnie. Ona również nie miała pewności. Wiedziała tylko, że nie może się spieszyć. Milczenie dziecka to nie bariera, to schronienie kruche, ale potrzebne. Złamać je gwałtownie to jak zburzyć most, zanim ktoś zdąży nim przejść. Któregoś dnia, w sobotnie popołudnie, kiedy dom był niemal pusty, Zofia usiadła w kuchni i zaczęła przyszywać guzik do starego fartucha. W rogu, niezauważona, pojawiła się mała postać. Janek. Bez słowa wszedł i przyglądał się jej dłoniom. Nie mówił, nie podchodził, ale nie odchodził. Po chwili Zofia wyjęła z kieszeni kawałek płótna, igłę i nici i zaczęła zszywać coś nowego. Pracowała powoli, z uwagą, szepcząc, to będzie mały lisek. Mój Michał zawsze chciał mieć lyskę, ale nigdy nie mieliśmy na zabawkę. Więc uszyłam mu jednego z rękawa starej kurtki. Nazwał go Rudzikiem. Nie zapytała, czy Janek chce takiego samego. Po prostu szyła dalej. Następnego dnia Radzyk z czerwonym ogonkiem leżał na parapecie jego pokoju. Wieczorem zniknął. A rano, pod drzwiami Zofii, znalazła kartkę rysunek, lisek i chłopiec pod gwiazdami. Nie było podpisu. Nie trzeba go było. Od tego dnia Janek zaczął siadać bliżej. Nie mówił, ale słuchał. Zofia zaczęła opowiadać mu bajki. Nie z książek, ze wspomnień. O tym, jak jej ojciec opowiadał jej o księżycu, który czasem płacze, gdy dzieci są smutne. O mamie, która mówiła, że śnieg to pocałunki nieba. Janek słuchał i rysował. Codziennie nowy obrazek. Pewnego dnia, gdy deszcz padał już trzeci tydzień bez przerwy, Janek wszedł do kuchni sam. Bez pytania wyjął szklankę z kredensu i usiadł przy stole. Zofia podała mu kakao. Spojrzał na nią, pierwszy raz prosto w oczy i cicho, niemal niesłyszalnie, powiedział: dziękuję.
To jedno słowo rozbiło coś w niej. Nie pokazała po sobie. Ale gdy chłopiec wyszedł, oparła się o blat i pozwoliła łzie spaść do zlewu. Łza za wszystkie lata ciszy jej, jego, tej ciszy, która przez tyle czasu była jedyną rozmową w domu. Ale nie wszyscy byli zadowoleni. Pani Krystyna zaczęła obserwować Zofię. Widziała, jak chłopiec przy niej siada, jak podąża za nią wzrokiem. Szeptała z kucharką, słała spojrzenia do ogrodnika. Raz nawet poszła do gabinetu pana Aleksandra. Nikt nie wiedział, co opowiedziała, ale od tamtej pory pan domu częściej bywał w korytarzach. Milczący, sztywny, ale obecny. Tymczasem Zofia zyskała cichy rytuał. Każdego wieczoru, siadając w swoim pokoju, wyciągała stary zeszyt i notowała jedno zdanie, którego nigdy nikomu nie przeczytała: on nie potrzebuje słów. Potrzebuje serca. Pisała to dla siebie. Żeby nie zapomnieć, kim była. Ale pewnej nocy, gdy zbliżały się święta, usłyszała kroki. Niezwykle ciche. Zbliżające się pod jej drzwi. Otworzyła je powoli i zobaczyła Janka w piżamie, z oczami pełnymi lęku. Stał, nie mówiąc nic. Spojrzała na niego, uklękła i bez pytania rozchyliła ramiona. Chłopiec rzucił się do niej, zaciskając małe dłonie na jej ramionach, jakby bał się, że zniknie. Nie płakał. Po prostu trwał w objęciach, jakby wreszcie znalazł schronienie, którego szukał całe życie. Zofia nie zapytała o powód. Nie trzeba było. Usiedli razem na podłodze, owinięci kocem, a ona zaczęła opowiadać historię o chłopcu, który mieszkał w gwieździstym lesie, gdzie każde drzewo mówiło szeptem i żadna noc nie była samotna. Janek zasnął z głową na jej kolanach. W tym samym czasie, w cieniu korytarza, ktoś stał. Aleksander. Wrócił wcześniej z delegacji. Nie powiedział ani słowa. Stał tam przez dłuższą chwilę, patrząc na scenę w półmroku. I wtedy pierwszy raz od 2 lat jego twarz się zmieniła. Nie był to jeszcze uśmiech. Ale coś w oczach, pęknięcie w lodzie. Następnego ranka Krystyna była chłodniejsza niż zwykle. Podsunęła Zofii listę obowiązków 2 razy dłuższą niż zazwyczaj. Ale Zofia nie skomentowała. Wiedziała, że coś się zaczyna. Coś kruchego, cichego, ale prawdziwego. Bo w tym domu, w którym przez lata panowała martwa cisza, ktoś wreszcie zaczął mówić. I to był początek burzy, która miała odmienić wszystko. Grudzień przyszedł cicho, jakby nie chciał przeszkadzać duchom przeszłości, które wciąż krążyły po pokojach willi Zalewskich. Śnieg pojawił się nagle, biały, lekki, sypiący jak mąka z nieba, przykrywając stare ślady i nadając wszystkiemu pozory nowości. A jednak w tym domu, mimo zimowego piękna za oknami, narastało napięcie.
Niewidzialne, ale wyczuwalne jak zmiana ciśnienia przed burzą. Zofia czuła to w gestach pani Krystyny, zbyt ostre zamykanie drzwi, zbyt głośne stawianie filiżanek na stole, spojrzenia rzucane ukradkiem, jak ostrze bez dźwięku. Czuła też w chłodzie, który znów zaczął przenikać przez ściany, choć kaloryfery były ciepłe. Było to zimno nie z pogody, ale z serc. I Zofia wiedziała, że nadchodzi moment próby. Janek tymczasem zmieniał się z dnia na dzień. Rano przychodził do kuchni i witał ją szeptem. Zaczął mówić więcej, nie do wszystkich, tylko do niej, ale to wystarczyło. Opowiadał o snach, o lisie, który biega po lesie ze świecącym ogonem. Pokazywał jej rysunki, w których dominowały teraz kolory, błękit, zieleń, pomarańcz. W jego oczach, jeszcze niedawno tak pustych, pojawiła się iskra. I ta iskra nie była już tylko odbiciem Zofii, to był jego własny blask. Ale właśnie ta zmiana sprawiła, że Aleksander zaczął zwracać uwagę. Pewnego dnia wszedł niespodziewanie do kuchni i zobaczył, jak jego syn siedzi przy stole, zajęty rysowaniem, a Zofia obok przygotowuje pierniki. Janek coś opowiadał, a ona słuchała z ciepłym uśmiechem. Mężczyzna stanął w drzwiach jak zamurowany. Jego własny syn, mówiący, śmiejący się. Ale nie z nim. Nie dla niego. Wieczorem wezwał Zofię do gabinetu. Pomieszczenie było zimne i pełne cieni, jakby nawet światło lampy bało się tam rozgościć. Aleksander siedział za biurkiem, z dłońmi splecionymi. Jego głos był spokojny, lecz chłodny jak lód. Co pani robi z moim synem? Zapytał, bez wstępu. Zofia uniosła wzrok, ale nie drgnęła. Nic, czego nie potrzebowałby każdy chłopiec. Miłości. Cierpliwości. Historii, które leczą. On jest inny. Aleksander wstał. Po śmierci Anny zamknął się. Psycholodzy, nauczyciele, nianie, nic nie działało. Bo wszyscy próbowali mówić. A on potrzebował kogoś, kto będzie umiał słuchać. Milczenie zapadło ciężkie. Aleksander podszedł do okna. Śnieg padał gęsto, przysłaniając świat. Przez moment wyglądał, jakby chciał coś powiedzieć, coś więcej, coś prawdziwego, ale odwrócił się i tylko skinął głową. Może niech pani jeszcze zostanie. Przynajmniej do świąt. Te słowa nie były prośbą, ale i nie były rozkazem. Były pęknięciem.
Małym, ale znaczącym. Dni mijały, a Janek coraz śmielej eksplorował świat. Raz zabrał Zofię do oranżerii i pokazał jej mały domek z klocków, który sam zbudował. Nazwał go Domem Gwiazd. Miał dach z papieru, w którym powycinał dziurki, tak, by światło przechodziło przez nie jak przez nocne niebo. W środku siedział lisek. Obok rysunek kobiety z szalikiem. Zofia nie potrzebowała słów. Wiedziała, że została w sercu tego dziecka na zawsze. Ale pani Krystyna nie zrezygnowała. W Wigilię rano udała się znów do gabinetu pana Zalewskiego. Tym razem drzwi były zamknięte dłużej. Po jej wyjściu twarz Aleksandra była szara jak popiół. Wieczorem zwołał spotkanie wszystkich pracowników. Powiedział chłodno. Pani Zofia zakończy współpracę z nami z dniem dzisiejszym. Zofia nie zapytała o powód. Wiedziała. Władza. Strach. Zazdrość. Uśmiechnęła się smutno, podeszła do Janka, uklękła i podała mu rudego lyskę. Już nie będę mogła tu przychodzić. Ale lisek zostanie z tobą. On zna wszystkie historie, które ci opowiedziałam. Chłopiec milczał. Oczy miał szeroko otwarte, jakby znowu coś w nim pękało. Nagle rzucił się do niej i zaczął krzyczeć. Nie! Nie odchodź! Tato, proszę! Nie zabieraj jej! Proszę! Wszyscy zamarli. Pani Krystyna zbladła. Aleksander zamarł. Janek mówił. Nie tylko mówił, błagał, krzyczał, płakał. I wtedy coś się stało. Aleksander podszedł powoli, uklęknął przy synu i objął go. Mocno. Pierwszy raz od lat. I zapłakał. Łzy wielkiego, twardego mężczyzny spadły na podłogę, jakby coś w nim pękło, mur, zbudowany z lat bólu, żalu, samotności. Zofia chciała odejść cicho, ale wtedy usłyszała jego głos, cichy, łamiący się. Proszę zostać. Nie jako pomoc. Jako ktoś, kto przywrócił mojemu synowi głos. I mnie serce. Tego wieczoru przy wigilijnym stole siedzieli razem Aleksander, Janek i Zofia. Po raz pierwszy od śmierci Anny w domu paliły się świece, a pokój wypełniał śmiech dziecka i zapach makowca. Za oknem śnieg nadal padał, ale teraz był inny. Już nie przykrywał smutku. Teraz otulał nadzieję. A w kącie, na półce, stała mała figurka zrobiona z drewna i drutu, gwiazda z ogonem, wykonana ręcznie przez Janka. Pod nią widniał napis, starannie napisany dziecięcą ręką, dla tej, która mnie usłyszała. Ta historia pozostawi cię bez słów. A na naszym kanale znajdziesz wiele podobnych. Zasubskrybuj teraz i nie przegap żadnej.